Pisała do nas Szczególnie, proszę Państwa, to fragment najnowszego albumu portugalskiego kompozytora.
Od jakiegoś już czasu można kupić takie anteny teleskopowe z myślą o telefonach jako antena radiowa. Zaraz podłączymy ją do L G Stylus dwa i zobaczymy, jak się zachowa w, D A, w D A B plus oraz na F M-ie.
Związany był z grupą Madredeus, ale od wielu lat realizuje swoją solową karierę. Niedawno
Tutaj na Górze Wilamowskiej. Antena jest oczywiście zsuwana, można sobie ją zsunąć. Po wysunięciu ma około trzydziestu dwóch centymetrów. I zaraz ją podłączę.
Opowiadać. A jeśli chodzi o te premiery, które już można w kinach oglądać w ten weekend, to tutaj w szczególności polecamy polski obraz Moje wspaniałe życie.
Radio Łódź oczywiście odbiera na pełnym sygnale. Tutaj w tej chwili wyłączę drugi odbiornik.
Nie tak dawno mieliśmy okazję w programie Do kina czy na film rozmawiać też z Jackiem Braciakiem, a wcześniej z reżyserem tego obrazu Łukaszem Grzegorzkiem, z jego
Radio Łódź Ekstra też od razu wczyta.
Kelly'emu Jonesowi śpiewanie tego utworu, ale pierwszy w kolejce był Chris Farlowe.
Ale zobaczymy, czy wczyta co, coś z innych nadajników. Na przykład Radio Kielce. Niestety. Warszawę. Niestety też nie. Płock. Zaraz mu zapodam. Albo Skierniewice.
Bo jako że rozmawiam,
O, tutaj coś.
jest
To prawdopodobnie są Skierniewice. Albo Płock. I coś mu to jednak dało. Ale nie za dużo. A drugi.
Zdarza się, chociaż wielokrotnie w tej naszej audycji mówiliśmy o tym, że nie, nie należy tego robić, bo to po pierwsze jest niezgodne z prawem, a, a po drugie jest szkodliwe dla środowiska, ale zdarza się, że to przywiązanie opiekuna do zwierząt
No drugi ma tutaj full sygnał. Zaraz przeło- przełączę na F M i zobaczę, zobaczę co, co na F M-ie znajdzie z automatu.
Kuba Płócisz ex I R A, kiedy wysyłałeś mi swoje
jedenaście minut, godzina osiemnasta. Do...
Nagraniach. Natomiast no, słychać, że to
Flow is cool, but I still feel.
Pomni nas.
Tak, może to jeszcze.
Tutaj z automatu szału nie ma. Zobaczę to, co ma zaprogramowane. Hita wcale. Sochaczewa też. No i tutaj by było na, na tyle. Nie ma sensu co go tutaj katować. Widać, że za wiele smartfon tutaj nie podziała.